Jestem w środku największego w świecie bunkra, jaki miał Adolf Hitler. Tutaj jestem w środku, a to dookoła pokazuje ściany tego bunkra. One aż tam sięgają tak wysoko. O, aż tam jestem w środku tego bunkra. Jestem w środku. Pokazuję tu, jak tu jeden wyjście, drugie wyjście, ta wycieczka moja poszła tam. A tam z tyłu jest mieszkanie, było mieszkanie Adolfa Hitlera, które miało 30 metrów kwadratowych. W tym betonie on był prawie 3 lata.
Bo przypominam, 12 metrów.
Można zobaczyć, jaka przestrzeń jest od
Chodźcie Państwo blisko, proszę chcę Państwu pochwalić.
wybuchu. Tu było bardzo dużo materiału wybuchowego, żeby to się rozwaliło. Jaka szeroka ściana jest. O, no widać. O, to się ciągnie aż do góry.
Mówię był, bo on już nie żyje. On w czasie wojny był tutaj dowódcą zmiany i pilnował Hitlera, a w Berlinie w bunkrze podkancelarii Rzeszy stał przy drzwiach jego mieszkania.
To jest właśnie to. To jest osobisty bunkier Hitlera. A jakie maskowanie
Ale przez niecały rok czasu sekretarką
i zadrzewienie, że przed samolotami. Tu planowano wojnę na Rosję. Wszystkie plany wojenne tu planowano w tym bunkrze. Tu generalicja po prostu układała plany wojny. Z zewnątrz tak wygląda. O, z zewnątrz. O, tu był sztab dowodzenia, tu szykowano plany wojny.